Dzień dobry, serdecznie witam na podsumowaniu października dwa tysiące dwudziestego roku. Chciałbym tym Państwa, którzy dopiero od niedawna mają fotowoltaikę, powiedzieć, że ten październik był wyjątkowo słaby, także Wasza fotowoltaika dobrze działa, jest sprawna. Tak wyglądała produkcja <clears throat> przez cały miesiąc. Widzimy, że szła po dnie tak naprawdę. Parę razy przekroczyła dwadzieścia cztery kilowatogodziny, a normalnie dochodzi do czterdziestu kilowatogodzin dziennie. Cały miesiąc w stosunku do wcześniejszych miesięcy widzimy gwałtowny spadek produkcji na bardzo niskim poziomie, porównalnym ze styczniem, lutym tego roku. W ogóle widzimy, że ten wykres tegoroczny nie jest taki charakterystyczny, to nie jest krzywa Gaussa, tylko takie siodło. Bardzo dziwny wygląd produkcji rocznej, miesięcznej, jeżeli chodzi o fotowoltaikę. Jeżeli chodzi o twarde dane, widzimy, że temperatura powietrza dwanaście stopni spadła, temperatura paneli również trzynaście stopni mocno spadła. Nasłonecznienie tylko sześćdziesiąt dwa kilowatogodzin na metr kwadratowy. Poziom styczeń, luty, także październik naprawdę jest słabiutki. Jeżeli chodzi o produkcję, na moim dachu, z mojego dachu uzyskałem pięćset czternaście kilowatogodzin. Jest to nowe minimum miesięczne. Rok temu mieliśmy dziewięćset osiemdziesiąt jeden kilowatogodzin. Średnia w październiku jest bardzo poniżej średniej z kilku ostatnich lat, także ta produkcja naprawdę, październik był paskudny. Od początku roku wyprodukowałem dziewięć tysięcy pięćset osiemdziesiąt dwie kilowatogodziny, co stanowi tysiąc dziewięć kilowatogodzin przez kilowatopiki. Zawsze mówię, że tysiąc w tym miejscu to jest norma roczna. W październiku udało nam się tą normę wykonać już dla mojego dachu. Jeżeli chodzi o produkcję z gruntu, czyli z tej instalacji, którą widzimy online na moim kanale, trzysta dwadzieścia kilowatogodzin. Oczywiście również jest to nowy minimalny rekord produkcji października. Od początku roku sześć tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt sześć kilowatogodzin, czyli mamy tysiąc czterdzieści dziewięć kilowatów do K W P. Na tym wykresie widzimy produkcję w kolejnych miesiącach narastająco. Na zielono jest dwa tysiące dwudziesty rok. On był najlepszym rokiem w historii aż do października, gdzie, gdzie trzy lata zrównały się ze sobą. Także tutaj mamy już tą samą produkcję, która była w paździer-, po październiku w dwa tysiące osiemnastym, dwa tysiące dziewiętnastym i dwa tysiące dwudziestym roku. Tutaj tylko dwa tysiące siedemnasty rok był dużo gorszy I teraz zobaczymy przez dwa następne miesiące, co się stanie, czy ten nasz aktualny rok będzie takim średnim rokiem, słabym, czy być może listopad, grudzień wyskoczą i będzie mimo wszystko rekordowy rok. Zużycie gazu w październiku trzydzieści dwa metry sześcienne za sześćdziesiąt cztery złote. Bardzo małe zużycie gazu. Widzimy, że dwadzieścia dwa metry sześcienne zużywam na wcześniejszych miesiącach, żeby wodę podgrzać, czyli tutaj mamy tylko dziesięć metrów sześciennych większe zużycie, ale dlatego, ponieważ ogrzewam dom prądem. Jeżeli chodzi o prąd, pobrałem sześćset sześćdziesiąt trzy kilowatogodziny, a przekazałem do sieci trzysta czterdzieści sześć kilowatogodzin, czyli trzysta szesnaście kilowatów musiałem już pobrać z mojej wcześniejszej rezerwy. Tutaj pokazuję mój miesięczny bilans. Niestety już od marca do września byłem na plusie, odkładałem energię elektryczną. W tym momencie zacząłem ją konsumować. Mam faktury co pół roku, czyli tak naprawdę lipiec, sierpień i wrzesień to były miesiące, kiedy mogłem energię odłożyć, którą będę wykorzystywał do końca roku i raczej już nie uda mi się zbilansować na zero, będę część energii musiał dokupić. W tym momencie mam osiemset osiemdziesiąt kilowatogodzin jeszcze w buforze za pięćset dziesięć złotych. Jeżeli chodzi o bezpośrednie zużycie, zużyłem sto sześćdziesiąt osiem kilowatogodzin prosto z instalacji fotowoltaicznej, co stanowi trzydzieści trzy procent jej produkcji. Jest to duży wskaźnik, ale tylko dlatego, że produkcja była bardzo mała. Zacząłem sezon grzewczy i zacząłem dogrzewać dom klimatyzacją i tutaj w tej tabeli pokazuję Państwu, ile kilowatogodzin zużyłem na dogrzewanie domu. siedemdziesiąt jeden kilowatogodzin pobrała mi klimatyzacja w salonie, sześćdziesiąt cztery w jednej sypialni, dwadzieścia sześć w drugiej sypialni, w sumie sto sześćdziesiąt dwa kilowatogodziny. Tyle energii pobrał mój klimatyzator. Jeżeli chodzi o klimatyzację w domu, tutaj mamy pierwszy z klimatyzatorów. Widzimy, że w listopadzie to jest produkt, pobór prądu przez klimatyzację w danym miesiącu i widzimy, że używany jest do celów grzewczych. Najwięcej energii pobieramy w styczniu. Potem już są takie małe dogrzewania, ale też zaczynamy od czerwca używać klimatyzacji do chłodzenia. I lipiec, sierpień już jest dość mocne chłodzenie, wrzesień już delikatnie trzeba ochłodzić, październik zacząłem tylko nim grzać. Także dość charakterystyczne, mocny, mocny wydatek energii na poddaszu, żeby dom chłodzić, a w sumie dużo mniejszy wydatek, żeby poddasze podgrzewać. I przez cały rok ten klimatyzator zużył mi czterysta osiem kilowatogodzin energii elektrycznej. Drugi klimatyzator też na poddaszu, też w sypialni, tym razem syna. Widzimy, że sezon grzewczy to jest dość duży pobór energii elektrycznej. Z kolei okres letni trochę mniejszy pobór energii na chłodzenie. No i w październiku już duży, duży wzrost poboru energii i tutaj mamy zużycie energii elektrycznej aż osiemset osiemdziesiąt trzy kilowatogodziny, roczne zużycie. I ostatni klimatyzator w salonie, na dole, na parterze. Tutaj jest całkiem inna charakterystyka, czyli grzanie. Mamy bardzo wysokie zużycie energii elektrycznej, ponieważ ciepłe powietrze z salonu ucieka mi na górę, do, na górę na poddasze, dogrzewając poddasze. Dlatego tam klimatyzatory mogą zużywać w zimie mniej energii elektrycznej. Z kolei latem chłodzenie na dole je, nie, nie, zostaje zimne powietrze na dole, na parterze, dodatkowo jeszcze z góry to zimne powietrze spływa na dół, także tutaj mamy dużo mniejsze zużycie energii elektrycznej w okresie chłodzenia niż w okresie grzania. Tutaj zużycie roczne to jest osiemset dziewięćdziesiąt pięć kilowatogodzin. Mój klimatyzator, ten na dole, ma C O P w wysokości trzy sześćdziesiąt osiem, ale oczywiście w okresie umiarkowanego grzania trzy przecinek osiem i pokażę Państwu pewne wyliczenie. sto sześćdziesiąt dwa kilowatogodziny kosztowały mnie sto pięć złotych, kosztowałyby mnie, gdybym nie miał paneli fotowoltaicznych, a gaz kosztowałby mnie sto dwanaście złotych. Czyli tak naprawdę niedużo zaoszczędziłem dzięki ogrzewaniu domu klimatyzacją, ale proszę zauważyć, że prąd mam za darmo, a za gaz muszę płacić. Dlatego korzystając z fotowoltaiki zaoszczędziłem te sto dwanaście złotych. Wracamy do podsumowania i ostatnia informacja, którą chciałem Państwu powiedzieć. Panele fotowoltaiczne od początku roku dały mi już tyle prądu, że gdybym chciał go kupić, musiałbym za niego zapłacić pięć tysięcy pięćset pięćdziesiąt siedem złotych. Serdecznie dziękuję za uwagę i zapraszam za miesiąc na kolejny odcinek. Do usłyszenia.